Ten list otwarty bardzo ważny, bo on wychodzi dzisiaj od władz spółek, które właśnie są zagrożone no, takim inwazyjnym zamknięciem ze względu na to rozporządzenie. A więc przede wszystkim ten list otwarty ma na celu to, aby pobudzić do takiego rozsądnego myślenia po pierwsze europarlamentarzystów, ale idąc dalej same władze Unii Europejskiej. My jesteśmy absolutnie za tym, aby przeprowadzać tego typu, tego typu dokumenty przez Unię Europejską poprawiające klimat, ale oczywiście w sposób rozsądny, merytoryczny, oparty o wskaźniki, fakty, liczby, a nie tylko o same idee, czy też o, o, o cele, które, które dzisiaj, tak jak Państwo tutaj prezesi wykazali, no w rzeczywistości no niewiele przyniosą naszemu klimatowi, a mogą przynieść wiele szkody, w tym przypadku akurat Polsce, ale w ogólnym znaczeniu również Unii Europejskiej. Taka inwazyjna likwidacja, inwazyjna likwidacja dziewięciu kopalń Polskiej Grupy Górniczej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, gdzie nie mamy jeszcze konwencjonalnego, konwencjonalnego źródła energii utrzymującego nasze bezpieczeństwo energetyczne, no spowoduje kompletny chaos energetyczny, spowoduje brak energii na rynku polskim, spowoduje to, co Państwo przeżyliście, przeżyliśmy wszyscy ostatnio, e, absolutny, mocny import węgla e, na kontynent europejski, do naszego kraju również, czyli również spowoduje wzrosty cen tego węgla, co przy-, a to wszystko przełoży się na, na po prostu szkodę dla zwykłego, prostego obywatela. I to, co ja mówię już od samego początku mojej kadencji, szanowni Państwo, transformacja energetyczna, ona nazywana sprawiedliwą, musi być sprawiedliwa dla obywatela. I dodam więcej, dla najuboższego obywatela Unii Europejskiej. Jeśli tak nie będzie, to żadna transformacja, żadnej takiej transformacji nie możemy nazwać transformacją sprawiedliwą.